Dzień dobry! Dziś krótka prezentacja najnowszej dwuręcznej akumulatorowej frezarki górnowrzecionowej DeWalt D C W sześćset dwadzieścia. Zapraszam! Model D C W sześćset dwadzieścia należy do serii urządzeń akumulatorowych X R osiemnaście woltów i może być zasilany akumulatorami serii X R, PowerStack oraz FlexVolt o napięciu osiemnastu woltów. Urządzenie wyposażone jest w wydajny silnik bezszczotkowy i siedmiopozycyjne pokrętło regulacji prędkości obrotowej w zakresie od jedenastu tysięcy do dwudziestu trzech tysięcy obrotów na minutę. Frezarka wyposażona została w łagodny rozruch, umożliwia pracę ze stałą prędkością nawet pod zwiększonym obciążeniem i posiada elektroniczny hamulec. Model ten współpracuje z systemem Wireless Tool Control, który pozwala na bezprzewodowe łączenie z kompatybilnymi odkurzaczami marki DeWalt. Nowa frezarka D C W sześćset dwadzieścia może obsługiwać frezy o średnicy trzpienia mocującego osiem oraz dwanaście milimetrów. Obie tuleje zaciskowe dostarczane są wraz z urządzeniem. Maksymalna głębokość frezowania wynosi aż siedemdziesiąt milimetrów i można ją wygodnie regulować za pomocą nastawnego ogranicznika. Na uwagę zasługuje także zastosowany system antyrotacyjny, który w celu zwiększenia bezpieczeństwa automatycznie wyłączy urządzenie podczas odrzutu. Podczas takiej sytuacji zaświeci się czerwona lampka sygnalizacyjna. Maksymalna średnica stosowanego freza wynosi sześćdziesiąt trzy milimetry. Urządzenie bez akumulatora waży nieco ponad trzy i pół kilograma i współpracuje z prowadnicą równoległą oraz pierścieniem kopiującym dostarczanymi w komplecie. Skuteczny i bardzo wydajny system odsysania urobku współpracuje z systemem Airlock, a mocne oświetlenie L E D znakomicie doświetli obszar przeznaczony obróbce. Frezarka D C W sześćset dwadzieścia dostępna jest w wersji z dwoma akumulatorami serii PowerStack o pojemności pięć amperogodzin oraz ładowarką, a także bez zestawu zasilającego. W obu przypadkach dostarczana jest w walizce systemu tstak. Aktualną ofertę znajdziecie na stronie sklepu p h o b c kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.